Jest z nami władca dźwięków, Cezik.
Co to za pedał, co to za biedak? A Cezik skończył się na kill 'em all.
Kameralny akt solowy to takie multimedialne show, można powiedzieć. Dzieje się wiele. A czy trudno jest okiełznać wszystkie te techniczne kwestie? Czy miałeś z tym problem jakiś na początku?
Tak. Na początku, znaczy to jakby to ewoluowało, ponieważ na początku miałem tego znacznie mniej, więc z czasem jak nabierałem wiedzy, to mogłem sobie pozwolić na dodawanie kolejnych elementów. Teraz to wygląda jak wygląda i można się złapać za głowę, jak się tak patrzy z boku na to wszystko. Natomiast jakby dla mnie nie jest to aż tak nie do okiełznania, no bo już od jakby powiedzmy 3 lat widzę to przed oczami. Zdecydowanie dzisiaj był jeden z takich gładko idących koncertów. Bywały koncerty na przykład, gdzie pod względem technicznym zawieszał mi się komputer w połowie, a jeżeli wszystko jest oparte o elektronikę i o komputer, no to jak nie mam komputera, to właściwie to w ogóle mnie słychać, bo nawet mikrofon nie działa. Więc jedyne co mogłem zrobić, to krzyknąć, że 5 minut przerwy, resetować wszystko, uruchamiać na nowo i jechać dalej. Już 2 razy mi się to zdarzyło, ale na 100 koncertów no to nie jest taki wynik tragiczny. Wiadomo, tam zawsze jakaś struna pęknie, coś się źle zagra, a że ten koncert jest oparty o nagrywanie jakby pętli na żywo, no to czasem jak to coś źle zagra, to już nie można tego odwrócić, no i trzeba już brnąć w to dalej. Albo czasem na przykład pomylę guziki i zamiast włączyć tego, co bym chciał, to włączam się zupełnie co innego. No, różne cuda się dzieją. Na szczęście z doświadczenia wiem, że ludzie najczęściej nie zauważają takich rzeczy, bo ja wiem, że wcisnąłem źle, natomiast ludzie jakby nie wiedzą, jak powinno być, więc myślą, że tak ma być. No i nikt się nie orientuje. Tylko że niestety mam coś takiego, że jestem za szczery i na przykład przyznaję się do tego, że właśnie coś spieprzyłem, mówiąc brzydko.
Okej, szwagier jest tutaj przy brzegu. I'm gonna give him a chicken. Widzisz, jak je? No, it's 4 feet, at least 4 feet, szwagier. At least 4 feet.
A czy każdy numer równie łatwo da się przełożyć na taką wersję koncertową, czy na przykład z którymś miałeś problem?
No, są utwory, które bardzo ciężko przełożyć, bo mają na tyle jakby rozbudowaną harmonię i rozbudowaną jakby budowę taką barwową, że ciężko je odegrać w taki sam sposób. Natomiast ja nie mam potrzeby, żeby odgrywać wszystko dokładnie tak, jak jest w oryginale, wręcz przeciwnie, wolałbym, żeby ludzie przychodząc na koncert się czymś zaskakiwali, w sensie widzieli rzeczy, których nie widzieli wcześniej, bo to wtedy jest jakoś taki przyjemniejszy odbiór, jeżeli można się jakoś złapać oryginału, ale jednak grać trochę inaczej niż, słyszeć trochę inaczej niż jest w oryginale.
Czy możesz wspomnieć kilka słów o tym, o swojej ala płycie, o której powiedziałeś dzisiaj podczas występu, nazwijmy to tak?
No, tak jest, że odkąd pamiętam, wszyscy pytają, kiedy płyta, kiedy płyta, bo to jest tak, że jak się bawi w muzykę, no to jest to takie jakby samo się nasuwa, że trzeba wydać płytę. Natomiast w dziejach, w dobie internetu to już nie jest takie oczywiste. No, można tak naprawdę działać w internecie i nie wydawać płyty, jak widać na moim przykładzie. Natomiast faktem jest, że zawsze miałem jakąś potrzebę, żeby zrobić coś takiego bardziej regularnego, co będzie miało przynajmniej zbliżoną formę do czegoś na kształt płyty, czyli akurat w moim przypadku to musi być klip, bo ja akurat klipami operuję. Tylko żeby to nie był jeden klip, przerwa, kolejny klip, przerwa, tylko na przykład kilka klipów w krótkich odstępach czasu, żeby miało to formę jakąś taką zwielokrotnioną w małych odstępach czasu. Chciałbym nagrać kilka takich klipów, one nie mogą być specjalnie skomplikowane, żebym się wyrobił i nie nagrywał ich przez 3 lata. Więc mam taki pomysł już, jak nagrać to i żeby też miało to jakąś taką ciekawą formę, która niespecjalnie jest jakby popularna w polskim internecie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wspominałeś, że dla ciebie właśnie liczy się bardziej jakość, a nie ilość, dlatego czasami trzeba trochę dłużej poczekać na twój materiał. A czy nie czujesz takiej presji czasu przez to, że w internecie wszystko dzieje się bardzo szybko i codziennie jesteśmy zalewani nowymi materiałami?
Tak, czuję presję ogromną. To jest męczące, bo wiem, że ludzie szybko zapominają też. To znaczy można być popularny, można być na fali przez rok, a później jak się nic nie zrobi przez jakiś czas, to już nikt nie pamięta. Bo przyjdzie ktoś nowy, ktoś bardziej interesujący, zrobi coś nowego i ludzie już przeskakują na następnego i sobie myślą, a ten jest ciekawszy, tamten już mnie niczym nie interesuje, nic interesującego w nim nie ma. Więc dlatego ja wychodzę z założenia, że można jakby jak maszynka wypluwać te klipy przeróżne, natomiast wydaje mi się, że lepiej zrobić kilka klipów w jakimś stylu, zrobić coś świeżego, później zrobić przerwę i zrobić następną serię klipów, która znowu będzie miała w sobie coś świeżego, żeby cały czas zaskakiwać czymś, jakimś przynajmniej jednym elementem w takich klipach. I wtedy tak naprawdę to ma chyba większą wartość, bo ludzie się jakoś tak przywiązują i czują się docenieni, że zawsze mogą liczyć na coś jakiegoś takiego oryginalnego.
A czy zdarza ci się często tak, że pomysł, który masz w głowie, wydaje ci się, że on tak świetnie gra i wszystko będzie tak wspaniale, po zderzeniu z rzeczywistością okazuje się na przykład niewykonalny albo już nie gra wcale tak wspaniale?
Nieustannie tak jest. Można, zresztą ja dużo mi w głowie dźwięków gra, melodii i tak dalej. Ja sobie później tam gdzieś na dyktafon nagrywam. Myślę sobie, kurczę, Nie, to będzie hit, po prostu mistrz. I wsiadam do komputera, tam nagrywam te dźwięki, coś tam pośpiewałem. I sobie myślę, Jezu, to jest żenujące przecież. Kiedy ja to wymyśliłem? Przecież jest mi wstyd. No i się okazuje, że to nie jest takie proste. No. Więc rzeczy, które ma się w głowie i wydają się nie wiadomo jak wspaniałe, później jak faktycznie się je naniesie na komputer i one zaczynają brzmieć z tych głośników, to później człowiek myśli, no kurczę, to nie miało być tak, to inaczej sobie to wyobrażałem. No i trzeba myśleć dalej i wymyślać kolejne rzeczy, tak więc dużo jest tej pracy takich ślepych strzałów.
A czy już po kilku latach, 6 lat, tak? Działasz dokładnie w internecie?
No gdzieś tak zacząłem 6 lat temu chyba, tak.
Czy wrzucając nowy klip do internetu potrafisz tak się wychillować i spokojnie czekać na odzew, czy raczej czekasz w takim napięciu na reakcję widzów?
Oj, napięcie, sięga zenitu. Jak wrzucam klip, to myślę, że tydzień jestem wyrwany z życia i jedyne co robię, to siedzę i tak patrzę i podoba się, podoba się, nie podoba się, podoba się, wyświetleń, ile wyświetleń, tylko tyle, kurde, miało być więcej.
Odświeżasz.
Siedzę i tak się biczuję własnymi myślami. No nie jest to zdrowe, ale nie potrafię się powstrzymać.
A propos tego właśnie, że stawiasz głównie na jakość, to który z klipów, numerów sprawił Ci najwięcej właśnie kłopotów przy tworzeniu, z którym się najbardziej wymęczyłeś?
Myślę, że z klipem, który złożyłem z negatywnych komentarzy na swój temat, ponieważ on był bardzo ciężki do zrobienia pod kątem technicznym, jeśli chodzi o montaż. Nie, to psychicznie to tam był luzik. Natomiast faktycznie robienie go, w sensie montaż, jak już ja jestem amatorem, jeśli chodzi o montaż, w ogóle jestem amatorem w każdej kwestii. W każdym razie montaż to jest, ja się uczyłem go od zera zupełnie. Tam sobie wymyśliłem rzeczy takie, że tam będą fruwać napisy po prostu tak, że ło! No i się okazało, że to nie jest takie proste i no, trwało to bardzo długo, no ale zrobiłem, udało się.
Cała Twoja twórczość ma taki wydźwięk właśnie raczej komediowy. Czy tak było od początku, czy jednak to się wyklarowało jakoś tak po drodze, że to są głównie komediowe rzeczy?
Na odwrót. To są głównie komediowe rzeczy siłą rzeczy. To znaczy, tak dobrze. Boruwa pakuje, jak pakuje, to mi już mnie skręca. Dobrze. Nie wiem, jak to wyszło właściwie. Na początku ja nagrywałem takie rzeczy, nagrałem jakieś dwa klipy, które nie miały być komediowe, tylko takie normalne zupełnie. Natomiast jak później pomyślałem sobie, kurczę, jeżeli ktoś ma to oglądać, to muszę albo pójść w komedię, albo w kontrowersję, albo muszę być nie wiadomo jak wysokich lotów i dotrzeć do takiej grupy, która to doceni. Więc stwierdziłem, że na wysokie loty nie jestem gotowy. Kontrowersje są pójściem na łatwiznę, więc stwierdziłem, to może w tą zabawę pójdę. No i tak poszedłem, no i jakoś to się dobrze przyjęło i stwierdziłem, że będę szedł w to, skoro jakby to się przyjmuje. Nie będę tam pod prąd szedł i udawał, że tam chcę być nie wiadomo jak ambitny.
Trzęść tym czymś, panno Karolino, trzęść tym czymś, panno Anabelo, trzęść tym czymś, sexy Dana Dana, Jaćka i Renata. Hej, sexy panie chcą szaleć z nami, chcą być w aucie z nami, chcą rozgrzać się z nami. W klubie tak chcą wyginać się z nami, by być blisko nas, nie mogą narzekać. W dniu urodzin Bóg rozpalił we mnie żar, laski wołają mnie, dzięki mej sławie. Wszystko gra, więc nakręć mnie, póki nie przyjdzie świt. Jedziemy z tym, jedziemy z tym, póki nie przyjdzie świt, tak.
Dzisiaj mieliśmy okazję przekonać się, że masz również gadane na scenie. Potrafisz rozbawić publiczność. Myślałeś, żeby jakoś delikatnie rozwinąć się w tym kierunku jeszcze bardziej, czy nie?
O nie, broń Boże.
Dlaczego takie przerażenie?
Ja spróbowałem stand-upu raz w życiu. Niestety to było w publicznej telewizji. Zupełnie jakby się nie...
Zakryję głos o tym materiale?
Tak, zupełnie się o tym nie odnalazłem w tym. W sensie zrobiłem to, bo to był element jakichś moich koncertów i to ludzi bawiło. Natomiast jak już miałem zrobić tylko to, nie połączyć tego z koncertem, z muzyką, to w ogóle się poczułem jak... Nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. W sensie nie wiedziałem... No, nie odnalazłem się w tym zupełnie. Także zrobiłem to, żeby sprawdzić, czy to jest moja bajka. Nie jest to moja bajka, nie będę tego powtarzał. Więc jeżeli mam jakikolwiek, jakąkolwiek formę stand-upu uprawiać, to muszę siedzieć, więc to już stand-up nie może być. I muszę mieć gitarę w ręku. Tak więc to raczej jest dodatek do koncertu.
No właśnie, czy przez to, że cała twoja twórczość ma taki wydźwięk właśnie komediowy, nie wydaje ci się, że ciężko było ci przykuć uwagę widzów bardziej poważnym utworem, takim właśnie jak Nieprzytomny Świat z Melą Goteluk?
No tak, tak. Zresztą nawet nie tylko, że było mi ciężko przykuć, ale w ogóle po komentarzach widać było, że ludzie niespecjalnie chcą tego typu wydania. Więc no nie było to łatwe. Natomiast, tak jak wspomniałem na koncercie, no muszę czasem coś zrobić takiego, żeby nabrać dystansu do tych komediowych rzeczy, bo ja nie czuję się właśnie komediantem takim stuprocentowym i chciałbym też po prostu się skupić tylko na muzyce. A łatwiej jest tą muzykę tworzyć, jak ona po prostu ma wydźwięk taki poważniejszy. Ale nie będę też szedł, tak jak mówię, pod prąd i zaś obrażał się na ludzi, że nie chcą słuchać mojej poważnej muzyki. Tylko no, będę traktował to pewnie jako odskocznię, a postaram się znaleźć jakiś taki złoty środek, żeby było trochę poważnie, ale nie zbyt poważnie i żeby sposób wykonania tej muzyki był taki jakiś, nie wiem, figlarny albo taki nietypowy, żeby jakoś tak wypośrodkować to wszystko.
No i tak na koniec jeszcze zapytamy, gdybyś mógł zaprosić do współpracy dowolną osobę, niekoniecznie z Polski, to kto by to był?
Bobby McFerrin,
Zdecydowanie. Dlaczego?
bo podziwiam go od dziecka i był moją inspiracją, jeśli chodzi o zabawy wokalne, ponieważ jest mistrzem w tym, co robi i zawsze mi imponował. No i generalnie wydaje mi się być takim pozytywnym człowiekiem. Myślę, że dobrze bym się czuł w jego obecności.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
Było bardzo miło. Dziękuję.